Hej, witam was wszystkich, z tej strony Radagast 21 i witam was w kolejnym materiale typu kolekcja. Otóż po kolekcji filmów Blu-ray uznałem, że może czemu by nie zrobić więcej tego typu materiałów, bo które może ludzie będą chcieli faktycznie to oglądać. Przyznam, że na moment nagrywania tego nie wiem jeszcze, jak się przyjmie kolekcja filmów na Blu-ray, zobaczy się, co pokaże przyszłość. Ale starałem się jak najbardziej poprawić generalnie, żeby po prostu to materiał wyglądało coraz lepiej, bo mimo wszystko kolekcja Blu-ray miała jeszcze parę rzeczy, no nie najlepszych ogólnie do poprawienia. Natomiast tutaj już postaram się jak najlepiej to zrobić i zrobić to pokazując moje gry na PS4, ogólnie rzecz biorąc. Nie ma ich tak dużo, jak widać, przynajmniej pod względem no pudełkowych wydań, bo mimo wszystko co innego było dla cyfrowych, ale kto by chciał to oglądać? Więc po prostu zabierzmy się za pudełkowe wydanie. I teraz, na początek te pierwsze trzy gry generalnie je kupiłem razem z PS4. Po prostu były w jednym zestawie ogólnie rzecz biorąc. I będę szczery, to nie są gry, które bym kupił od razu, ja sam przynajmniej. Bo po pierwsze, Horizon. Oczywiście wtedy nie był za darmo, ale już teraz no, był rozdawany za darmo, więc ja. Jednakże kwestia jest taka, że nie jest to mój typ gry. Płyta jest w konsoli jakby co. Nie jest to mój typ gry generalnie, bo raczej open worldy coraz bardziej mnie nudzą, szczerze, ale no... Horizon po prostu mnie nie zainteresował generalnie. Próbuję w niego grać ciągle, ale to chyba nie mój po prostu typ gry generalnie, więc ja. Uncharted 4, oczywiście chwalone, chwalone, wiadomo. Ja nie kupiłbym, bo no nie grałem jeszcze w jedynkę, dwójkę i trójkę generalnie, które posiadam, bo były rozdawane za darmo i kiedyś na pewno przejdę. I tą grę też kiedyś przejdę, to mogę na pewno powiedzieć mimo wszystko. Choć jeżeli mam szczerze, to z tytułów Naughty Dog wolałbym chyba The Last of Us pierwsze i drugie przejść mimo wszystko, tylko musiałbym najpierw je posiadać. No a to już inna sprawa. No i Gran Turismo Sport, o którym słyszałem opinię, że jest w porządku generalnie, mniej więcej takie opinie. Sprawdziłem grę i no jest okej faktycznie. Brakuje mi kontentu generalnie dla pojedynczego gracza, w sensie można trening zrobić, można pojeździć. No jest jeszcze ten multiplayer, ale nie wiem, prędko się znudziłem, chociaż jest to dobrze wykonana gra, to mogę powiedzieć, zupełnie serio. Ale mimo wszystko.
No i Little Big Planet 3. W zasadzie pierwsza kupiona gra, jakby no... Wiadomo, tamte były dołączone, co nie? Ale tą kupiłem tak sam z siebie. Głównie dlatego, bo zawsze chciałem sprawdzić tą serię, chociaż wiem, że trójka nie jest najlepszą częścią, jeżeli nie najsłabszą. Ale wciąż lubię platformówki, więc ja. Mimo wszystko chętnie zagram kiedyś. Kiedyś. To jest akurat coś, co się u mnie często powtarza. Mogę mieć świetne gry, ale czas na przejście ich już gorzej. A więc Battlefront. Ja, no, słyszałem złe rzeczy o tej grze. Przede wszystkim w okolicach premiery, słusznie zresztą. Ale to samo tyczyło się też dwójki kochanej. Więc ja. Jednakże sprawdziłem grę i jest całkiem dobra. Zupełnie serio, jasne. Nie dorównuje poziomowi oryginalnej jedynki i dwójki, które ogrywam, które bardzo lubię, ale jest całkiem przyjemny. Czy to z przyjaciółmi, czy samemu. No, ogólnie powiem tak, za tą cenę, za jaką mogłem kupić, w zasadzie za tą cenę, za jaką można kupić, bo ja dostałem jako prezent od Szyisza, któremu jestem wdzięczny, ale no, tak, jak jest tak tanio, to myślę, że warto. Teraz, w zasadzie najważniejsza gra w tej kolekcji dla mnie, najlepsza zresztą, czyli Persona 5 Royal, oczywiście edycja ze Steelbookiem. Najchętniej bym chciał mieć tak naprawdę edycję kolekcjonerską, ale że ja miał tyle kasy. Ja nie mam tyle kasy. Ale wciąż jestem zadowolony z tej edycji, to jest piękna. Tak to tutaj jeszcze pokażę, jak to się prezentuje. O! To nie? Absolutnie kocham tą grę. 10 na 10 polecam, wiadomo. Ale w sumie o Personie już tyle razy gadałem, że raczej każdy zna moją opinię. Co to teraz? Teraz gry, które recenzowałem na tym kanale, które dobrze znacie generalnie. Gry Davida Cage'a, znanego jako Dawid Klatka, Heavy Rain, Beyond Two Souls. I jak możecie zauważyć, jest to zagraniczne wydanie. Ani polskie, ani angielskie. No cóż, jakby to ująć, było tanie, więc ja nie narzekam generalnie. Mimo wszystko to nie jest tak, że się cieszę, że posiadam te gry w kolekcji. Więc to, że są zagranicznym wydaniem, jakoś nie płaczę generalnie. Ważne, że kupiłem tanio i przeszedłem te dwie chujowe gry. Więc ja. W recenzji powiedziałem już dużo na ich temat, więc ja.
Natomiast Detroit jest tą lepszą. No, jest lepszą, tak, jasne. Czy jest dobrą grą? Nie. Ale, nie wiem, w miarę przyjemnie spędziłem przy niej czas, jak na, nie wiem, te oczekiwania, które miałem mimo wszystko, ale nadal to jest problematyczna gra, tak jak to ująłem, co nie? No. Teraz ostatni rządek, więc Yakuza 0, ukochana przeze mnie gra, jedna z najlepszych na PS4, w jakiej gram, prezent od Shisha, którego długo prosiłem o to, muszę przyznać, bo ja sam nie byłem gotów jeszcze wtedy kupić, głównie przez to, że no, kasy trochę mało, no i kupił dla mnie jako prezent, ale co, ja jestem mu wdzięczny, bo Yakuza 0 jest doskonała generalnie, piękna gra. Myślałem, że nie spędzę w niej tyle godzin, bo co można robić, ale no spędziłem ponad 70, a i tak nie zrobiłem wszystkiego, więc no, piękna gra. Teraz FIFA, tak, FIFA 17. Nie wierzę szczerze, że kupiłem FIFA, bo zawsze to była taka seria, od której trzymałem się z dala, ale w pewnym momencie pomyślałem sobie, skoro jest tania do kupienia ta część, na przykład 17 i od niej zaczyna się tryb fabularny, to czemu by nie kupić? No i kupiłem. I jest... No ale nie powiem jaka jest, sorry. Nie ogrywałem jej poza paroma meczami z przyjaciółmi, ale na tym etapie bawiłem się nieźle, więc liczę, że będzie w porządku. Teraz. Kolejna, jedna z ważniejszych gier tutaj generalnie, bo no cóż, specjalna edycja, Yakuza 6 generalnie, to prezent, który dostałem od Aprila i wow, jacie. Ja pamiętam, że to było podczas Sylwestra i szczerze, jak tylko zobaczyłem to stojące na półce jako mój prezent, to myślałem, że śnie generalnie, ale no... Jak możecie zauważyć, mam tylko tą Yakuzę z Yakuzę Kiwami na Steamie, więc gra jest trochę śmiesznie, bo jeszcze nie przejdę szóstki, dopóki nie przejdę innych części, ale... No, nie jestem zły, szczerze, poczekam. Tylko jest problem, spójrzcie na to, uwaga, uwaga. Niestety, jest coś tutaj nie tak, to zauważyłem prędko przy otworzeniu. Szkoda, co nie? Ale z samym artbookiem wszystko jest w porządku, a jest naprawdę dobry generalnie, więc ja. O. To akurat się cieszę, że z tym wszystko jest w porządku, chociaż, ale no.
Bywa niestety co do płyty, dlatego muszę zawsze delikatnie obracać tym pudełkiem, żeby mieć pewność, że po prostu wszystko jest w porządku, co nie? No i ostatnia gra, którą kupiłem, oczywiście na premierę, którą oczywiście recenzowałem, Persona 5 Strikers. Świetny spin-off, który naprawdę mi się spodobał. Wiem, wiem, można zarzucić co nieco, bo to nie jest gra pozbawiona wad, tak jak w sumie mówiłem, ale wciąż Persona to Persona i nie ukrywam, miło mimo wszystko mieć, co nie? No i to byłoby wszystko. To nie jest długi materiał, jak możecie zauważyć, bo i tych gier jest 12 w pudełku generalnie. Co innego oczywiście byłoby z cyfrowymi, ale cyfrowe nie są tutaj najważniejsze generalnie, bo wiadomo, pokazać coś takiego to nie jest aż tak ciekawa rzecz generalnie. Ale no, mam nadzieję, że się ogólnie podobało, no i że będę mógł nagrać więcej kolekcji. Mimo wszystko wiadomo, zostały inne filmy, inne gry generalnie. Więcej, nawet mangi. Może nawet książki. Nie, <laughs> wiem, że to nie interesowałoby nikogo, ale no. Mam nadzieję, że się w takim razie podobało i do usłyszenia następnym razem.